Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy teraz na taką sytuację. Zadajmy sobie pytanie, co to jest ciąg geometryczny, jak działa ciąg geometryczny i o co chodzi w ciągu geometrycznym. Poznaliśmy wcześniej ciąg arytmetyczny, mówiliśmy, co to jest, jak on działa, o co w nim chodzi. Mówiliśmy sobie ogólnie o ciągach i teraz chciałbym, żebyśmy zatrzymali się tutaj chwileczkę nad drugim bardzo charakterystycznym, bardzo typowym przykładem ciągów, mianowicie ciągiem geometrycznym. Znowu, jest to ciąg, który w praktyce gdzieś tam występuje, jest bardzo fajny do opisu matematycznego. I o co w nim chodzi? W ciągu arytmetycznym chodziło o to, że każdy następny wyraz powstawał z poprzedniego przez dodanie pewnej stałej liczby. A w ciągu geometrycznym będziemy mówili o tak zwanym postępie geometrycznym i tutaj każdy następny wyraz, czyli a n plus jeden, jeżeli będziemy mieli ciąg a n, będzie powstawał z poprzedniego, czyli z a n, przez, uwaga, pomnożenie przez stałą liczbę q, czyli każdy następny wyraz będzie powstawał z poprzedniego przez pomnożenie przez jakieś stałe q, to, to q to będzie stała, to będzie bardzo ważne, że to będzie stała liczba, ona w żaden sposób nie będzie od n zależała i to q będziemy nazywali ilorazem ciągu. To będzie nasz iloraz ciągu. Dlaczego iloraz? No bo sprawa jest prosta. No bo q to będzie a n plus jeden przez a n, oczywiście pod warunkiem, że a n jest różne od zera, prawda? No tutaj pod warunkiem, że będziemy mogli to dzielenie w ogóle wykonać. Czyli ciąg geometryczny taki ciąg, że iloraz kolejnych dwóch wyrazów ciągu jest stały, to mamy tutaj napisane, czyli każdy następny wyraz powstaje z poprzedniego przez pomnożenie przez stałą, wcześniej ustaloną liczbę, którą właśnie nazwiemy ilorazem. Stąd właśnie też ta nazwa ilorazu. I tutaj zobaczcie, no, jeżeli chodzi o ciąg geometryczny, bardzo fajne będzie zadanie go w postaci rekurencyjnej. No bo zadajemy pierwszy wyraz, no i mówimy, że następny powstaje z poprzedniego yy, przez pomnożenie go przez jakieś q. Dla nów tutaj mamy yy, większych bądź równych od jeden. Czyli mówimy, ile wynosi pierwszy wyraz i jak wygenerować następny. Czyli na przykład, gdyby a jeden to było siedem, gdyby q to było dwa, no to nasz ciąg to będzie co? siedem. No drugi wyraz to mnożymy co? siedem razy dwa, czyli czternaście. Następny wyraz to mnożymy poprzedni, czyli czternaście, no znowu razy q, czyli razy dwa, czyli dwadzieścia osiem. Następny, znowu poprzedni mnożymy razy dwa, czyli dwadzieścia osiem razy dwa to będzie pięćdziesiąt sześć. Potem będziemy mieli sto dwanaście, dwieście dwadzieścia cztery, no i tak dalej. Możemy, zobaczcie, tutaj generować kolejne wyrazy takiego ciągu geometrycznego. I tyle. Jeżeli chodzi o postać ogólną, czyli wzór ogólny takiego ciągu geometrycznego, to tutaj sprawa wygląda następująco. Mianowicie następny wyraz, czyli A N generalnie, powstaje w taki sposób, że to będzie A jeden razy Q do potęgi n minus jeden. Inaczej moglibyśmy też to napisać w taki sposób, że A N plus jeden to będzie A jeden razy Q do n, przy czym raczej w tablicach, czy znamy bardziej to, to, to górne wy, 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 wyprowadzenie, czyli pierwszy wyraz razy Q podniesione do takiej potęgi jak n minus jeden. I stąd też, zobaczcie, jesteśmy w stanie wyprowadzić jeszcze jeden bardzo fajny wzór, że A K to jest jakieś tam A L razy Q do potęgi, uwaga, K minus L, albo inaczej A K przez A L, czyli iloraz dwóch wyrazów, to jest Q do potęgi K minus L. Czyli zobaczcie, jeżeli dzielimy dwa wyrazy przez siebie, jeden numerku K, jeden numerku L. Uwaga, tutaj K i L to mają być pewne liczby naturalne. Niekoniecznie ta, ta, ta L musi być mniejsza, czyli niekoniecznie A K musi być wyrazem dalszym niż A L. Tu oczywiście musi padać założenie, że A L jest różne od zera, czyli jesteśmy w stanie w ogóle to dzielnie wykonać. Mamy tutaj pewien wzór, który mówi, w jaki sposób jesteśmy w stanie tutaj mówić, yy, czy w jaki sposób będziemy mogli związać z sobą kolejne wyrazy ciągu geometrycznego. Że tutaj zobaczcie, ten iloraz za każdym razem będzie najistotniejszy, prawda? Czyli jeżeli znamy numerki pewnych dwóch wyrazów, no to zobaczcie, no to jesteśmy w stanie powiedzieć, e, ilu, może nie krotność, ale jaka potęga ilorazu tak naprawdę tutaj wystąpi. Czyli zobaczcie, tutaj tak naprawdę znajomość ilorazu takiego ciągu geometrycznego jest tą rzeczą, która jest jakby najważniejsza. Prawda? Zobaczcie, jakbyśmy tutaj to dla tego przykładu, tutaj mamy tak A jeden to jest siedem, mamy A dwa, mamy A trzy, mamy A cztery, mamy A pięć i wyznaczyliśmy sobie to do A sześć. No i zobaczcie, co mamy. Wiemy, że A pięć przez A dwa to jest co? A pięć no to jest sto dwanaście przez A dwa, czyli przez czternaście. No powiecie, no czy my umiemy to skrócić? No ale zobaczcie, spróbujmy. Skróćmy to przez dwa, no to przez dwa to tutaj mamy siedem. U góry mamy, uwaga, jak podzielimy sobie to przez dwa, mamy pięćdziesiąt sześć. No i pięćdziesiąt sześć się akurat dzieli fajnie przez, przez siedem, bo pięćdziesiąt sześć to jest osiem razy siedem, czyli to jest osiem. A zobaczcie z drugiej strony, Q, czyli w tym przypadku dwa, do potęgi pięć minus dwa, No to tutaj Q to było dwa. To jest dwa do potęgi trzeciej, czyli też osiem, czyli znaczy pasuje to. Tu wyszło osiem, tutaj wyszło osiem, czyli można powiedzieć, że ten przykład jakby potwierdza ten wzór. On oczywiście nie jest dowodem tych wzorów, ale potwierdza, że te wzory mogą być yy, przydatne, mogą być prawdziwe. Zobaczcie, to są te najbardziej istotne wzory, określenia związane z ciągiem geometrycznym, a my w następnych spotkaniach spróbujemy popatrzeć, jak to działa, o co w tym chodzi, gdzie to występuje, gdzie możemy się z ciągiem geometrycznym spotkać tak naprawdę i w jaki sposób stosować te wszystkie wzory. A na razie popatrzcie na to, pomyślcie o tym, zapamiętajcie to. No i do zobaczenia następnym razem. Dzięki. Pa, pa!